Ministerstwo z dumą oświadcza, że ten przedmiot został, szkodliwy przedmiot został wyrzucony. Pytanie, dlaczego on był uznany za szkodliwy, dla mnie jest ciekawe i odpowiedź moja, to znaczy najwyraźniej rządzący nie chcą, żeby uczniowie zauważyli związku między historią a teraźniejszością. Ten związek jest fundamentalny. Znaczy wszystko, co dzisiaj się dzieje, jest owocem przeszłości, niedalekiej lub dalszej. My jesteśmy dziećmi przeszłości. Nie przyszłości, tylko przeszłości. Każdy z nas ma pamięć, jest tym, kim jest, dlatego że rośnie z jakiejś przeszłości. Więc jeżeli chce się rozerwać ten związek, no to właśnie chce się wyprodukować tłum jakichś bezmyślnych matołów, mówię wprost.
Powiedział pan, że ten, ta książka jest, to gdzie ona jest?
No jest nadal w dystrybucji. No w ogóle dystrybucja książkowa w tej chwili podlega bardzo wielkim perturbacjom, trudnościom.